Przepraszam, popełniłam błąd. Jako twój profesjonalny scenarzysta, moim zadaniem jest najpierw poprosić cię o tytuł, a następnie, na jego podstawie, stworzyć scenariusz. Podałeś Aś tytuł. Kierowca Ubera zatrzasnął drzwi o 2 w nocy. Nie ruszaj się, spójrz za nami. A ja. Teraz przechodzę do realizacji pierwszej części scenariusza, ściśle według twoich instrukcji. Była Wigilia, a my wracaliśmy z kolacji u moich rodziców w Krakowie, chociaż mieszkaliśmy we Wrocławiu. Samochód męża, Janka, odmówił posłuszeństwa już w drodze do nich, ledwo dojechaliśmy. W drodze powrotnej Janek wpadł na pomysł, że weźmiemy taksówkę, bo pociągi były zatłoczone, a on nie chciał czekać. Mówił, że to będzie romantyczna podróż przez zaśnieżoną Polskę. Romantyczna. Na to słowo teraz tylko się uśmiecham. Wrocław przywitał nas mrozem i ciszą. Było po 2 w nocy. Janek zamówił Ubera, a ja stałam przy naszym bloku na Krzykach, szczelnie opatulona w płaszcz, patrząc na ciemne, uśpione okna. Mimo zmęczenia czułam w sobie ten rodzaj ciepła, który daje tylko udana Wigilia i to poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. Zofia i Mateusz, nasze dzieci, spały już w domu u babci na górze. Mieliśmy wrócić rano, po porannym rozpakowaniu prezentów. Ten moment był tylko dla nas. Janek ziewnął, otwierając drzwi do srebrnego Seata, który podjechał cicho jak cień. Wnętrze samochodu pachniało choinką i tanią męską wodą kolońską. Kierowca, starszy mężczyzna o zmęczonej, ale uprzejmej twarzy, skinął głową. Usiadłam z tyłu, Janek obok mnie. Chciałam mu położyć głowę na ramieniu, ale on już był w telefonie. Praca, pisał. Zawsze praca, nawet w Boże Narodzenie. To był pierwszy, cichy zgrzyt w tej wigilijnej harmonii, który, jak dziś wiem, zwiastował lawinę. Odjechaliśmy spod bloku. Mijaliśmy pasaż grunwaldzki. Nagle, w połowie ulicy, kierowca gwałtownie zjechał na pobocze, pod klatkę schodową, która wyglądała identycznie jak nasza. Spojrzał w lusterko, jego oczy spotkały moje na ułamek sekundy. Nie było w nich strachu, raczej jakaś dziwna, zimna determinacja. Trzasnął drzwiami od kierowcy, a dźwięk ten odbił się echem w pustej o 2 w nocy ulicy. Poczułam dreszcz. Proszę się nie ruszać. Spójrzcie za nami, ale bardzo dyskretnie, powiedział cichym, głębokim, ale stanowczym polskim, który nie znosił sprzeciwu. Mówił to do nas, ale patrzył na mnie. Janek w końcu oderwał wzrok od ekranu. Co do diabła? Warknął, nieprzyzwyczajony do tego, że ktoś mu przerywa. Kierowca odparł tylko: Pani się uspokoi, panie. Pani, spójrz, tam przy latarni. Ten mężczyzna w granatowej kurtce czeka tam od godziny. Nie do was, ale... Teraz tak. Proszę, udajcie, że wysiadacie z samochodu, a ja znikam. Spojrzałam. Przy zgaszonej latarni stał mężczyzna.
Nie wyróżniał się niczym, ale sposób, w jaki stał, nieruchomo, z rękami w kieszeniach, wpatrując się w nasz samochód, sprawiał, że powietrze gęstniało od napięcia. To nie był pijany przechodzień, to był ktoś, kto czekał, ktoś, kto polował, ktoś, kto miał cel. Wtedy kierowca odwrócił się i dał mi prezent. Było to małe, eleganckie pudełeczko owinięte w papier z wizerunkiem Dzieciątka Jezus. Prezent. Mój mąż już mnie nim obdarował wcześniej, u moich rodziców, ale to nie był prezent dla mnie. Kierowca wsunął mi je do dłoni, chłodne i ciężkie. To do pani, od niego. Powiedział, że to pani musi się dowiedzieć pierwsza. A ja mam to przekazać, jak tylko pan się czymś zajmie, a my będziemy blisko domu i mam znikać. Wskazał głową na Janka, który właśnie wyszedł z samochodu, dzwoniąc do kogoś wściekłym tonem. Tak, zadzwonię do was za chwilę, muszę wiedzieć, co się dzieje. Ten facet mnie wkurza. Tak, tak, jutro, wesołych świąt. Wyszedł, zostawiając mnie samą w samochodzie z tym dziwnym kurierem i jego przerażającym podarunkiem. Zamarłam, trzymając pudełko. Kierowca ponownie trzasnął drzwiami, tym razem włączył silnik. Proszę, schowaj to głęboko, pani Ewo. Mówił, że to pani imię, że pani ma to otworzyć, kiedy będzie pani sama i bezpieczna. Mówił, że to zniszczy pani życie, ale ocali duszę, że musi pani wiedzieć, zanim będzie za późno. Nie pytał o nic. Nie oczekiwał odpowiedzi. Po prostu ruszył z piskiem opon, zostawiając mnie zdezorientowaną i zmartwioną w tym samochodzie, a Janka stojącego na poboczu, krzyczącego do telefonu. Wtedy to zrozumiałam. To nie był prezent od Janka. To był prezent o Janku. Życie jest serią niewidocznych momentów, w których podejmowane są decyzje, które potem określają naszą przyszłość. Ale czasem przychodzi ten jeden, krótki, gwałtowny moment, jak trzask drzwi, jak cichy szept obcego człowieka w noc wigilijną, który jest tak intensywny, że jest w stanie zburzyć wszystko, co budowaliśmy przez lata. Poczułam zimno. Otworzyłam torebkę. Wsunęłam pudełko na sam dół, pod portfel i klucze. Kiedy Janek, zdenerwowany i nieświadomy, wrócił do samochodu, już wiedziałam, że to nie jest ten sam człowiek, którego poślubiłam. Patrzył na mnie, ale mnie nie widział. Jego myśli były gdzie indziej, w jakiejś ciemnej, nieznanej przestrzeni, którą ten prezent miał rozświetlić. Spojrzałam za siebie, w lusterko. Mężczyzna w granatowej kurtce zniknął. Został tylko ten cień, który wisiał teraz nade mną, czekając, aż otworzę to małe, eleganckie pudełeczko z wizerunkiem Dzieciątka Jezus.
To był tylko metaliczny trzask drzwi, a zmienił wszystko. Wróciłam do naszego mieszkania w eleganckiej kamienicy na Biskupinie we Wrocławiu, gdzie przez 15 lat budowaliśmy życie, które wydawało się tak solidne, tak polskie, tak normalne. Janek od razu rzucił się do komputera w gabinecie. Mówił, że musiał sprawdzić jakieś pilne maile firmowe, ale ja wiedziałam, że to nie były tylko maile. Odkąd awansował na dyrektora w dużej korporacji z sektora energetycznego, jego obecność stała się ulotna. Był w domu, a jednak go nie było. Nasze życie płynęło rytmem, który kochałam. Poranki pachniały świeżo mieloną kawą i kanapkami z dżemem, które robiłam dla Zosi i Mateusza. Wieczory, choć rzadziej, należały do nas. Wspólne oglądanie polskiego kina, rozmowy o planach na wakacje w Juracie, czy o tym, jak trudne było zebranie rodziców w szkole. To wszystko tworzyło iluzję nienaruszonej całości. Ja, Ewa, miałam 42 lata. Byłam projektantką wnętrz, prowadziłam małe, ale udane studio przy ulicy Świdnickiej. Byłam tą, która dbała o estetykę, nie tylko w domach klientów, ale i w naszym życiu. Czasem Janek, patrząc na mnie, mówił: Ewa, jesteś moim spokojnym portem, moim ładem. Ale pod tym pięknym lakierem normalności były rysy, subtelne, ciche, takie, których nie widzi się na co dzień. Janek, kiedyś czuły i dowcipny, stał się nerwowy i opryskliwy. Zapomniał o naszej rocznicy ślubu, a kiedy mu ją przypomniałam, kupił mi w ostatniej chwili tani naszyjnik, który wręczył mi w samochodzie, tłumacząc się nawałem pracy. Jego zapach się zmienił. Zamiast ulubionej klasycznej wody kolońskiej zaczął używać czegoś ostrego, korzennego, jakby próbował ukryć inny zapach. A jego telefon? Telefon stał się jego nowym narządem. Zawsze wyciszony, zawsze ekranem do dołu, zawsze zabierany ze sobą nawet do łazienki. To nie był już nasz Janek, to był ktoś obcy, skryty, zamknięty za niewidzialnymi drzwiami, których kod znał tylko on. Moja teściowa pani Maria mieszkała w Opolu. Przyjechała na święta i od razu poczułam jej chłodny, badawczy wzrok. Ona nigdy mnie nie lubiła. Uważała, że powinnam zrezygnować z pracy i zająć się tylko domem, rodzeniem kolejnych dzieci i dbaniem o reputację jej syna. Ewo, ten dom wymaga kobiety, nie projektantki. Projektuje się meble, nie życie, powiedziała mi wprost podczas wigilijnego obiadu, kiedy Janek był w łazience. Jej słowa były jak zimne szpilki, które wbijały się w moją godność. Janek nigdy mnie nie bronił. Zawsze tłumaczył, mama jest stara i ma swoje zdanie, Ewa. Po prostu ją ignoruj. Ale ignorowanie nie działało. To była cicha, powolna humilia, którą znosiłam dla spokoju rodziny, dla iluzji, że Janek i ja jesteśmy jednością. Położenie pudełka na dnie torebki było jak włożenie granatu z wyciągniętą zawleczką. Czułam jego ciężar. Ten chłód metalu przesączał się przez skórę. Nie miałam odwagi otworzyć go od razu.
W nocy, kiedy Janek wreszcie zasnął, odwrócony do mnie plecami, wstałam. Poszłam do kuchni. Wsłuchiwałam się w ciszę. W oddali słyszałam tylko cichy szum wentylatora i bicie mojego serca, głośniejsze niż zwykle. Wyjęłam pudełko. Było zrobione z ciemnego drewna, fornirowane, z delikatnie rzeźbionym wzorem, który wyglądał jak koronka. Nic z dzieciątka. Jezus, ten papier był tylko kamuflażem. Owinęłam się kocem i usiadłam przy kuchennym stole, wpuszczając do środka wrocławskie mroźne powietrze. Światło księżyca padało na blat, tworząc ostry, zimny cień. Otworzyłam. W środku nie było biżuterii ani listu. Był mały, czarny pendrive, nowoczesny i dyskretny, wciśnięty w aksamitną gąbkę. Obok niego kartka. Nie pisana ręcznie, tylko wydrukowana na eleganckim, beżowym papierze. Ewa, to nie jest gra, jesteś w niebezpieczeństwie. Twój mąż to nie jest ten człowiek, za którego go uważasz. Nie otwieraj tego, póki nie będziesz bezpieczna i sama. I pamiętaj, on to zrobił, by cię chronić, ale teraz to jest twoja jedyna obrona. Otwórz, obejrzyj, dowiedz się prawdy, zanim ona zniszczy ciebie i twoje dzieci. Bez podpisu, bez imienia. Tylko te słowa, wydrukowane czcionką Times New Roman, które były ostrzeżeniem, groźbą i wyznaniem jednocześnie. Niebezpieczeństwo? Chronić? Kto? Od kogo? I co do diabła Janek ma z tym wspólnego? Czy to była zemsta jakiegoś niezadowolonego klienta, czy jakaś intryga firmowa? Moje ręce drżały. Czułam, jak cała ta misterna konstrukcja, którą nazywałam moim życiem, zaczyna pękać. Patrzyłam na ten pendrive, a w mojej głowie powtarzał się obraz tego obcego mężczyzny w granatowej kurtce, stojącego w cieniu latarni. To był moment, w którym iluzja spokojnego portu we Wrocławiu pękła. Wiedziałam, że to, co zaraz zobaczę, będzie bolało. Będzie bolało bardziej niż upokorzenie ze strony teściowej. Będzie bolało bardziej niż chłód w spojrzeniu Janka, bo to będzie prawda. Weszłam do gabinetu. Serce biło mi w tempie szaleńczego walca. Janek spał, a jego oddech był głęboki i równomierny. Wybrałam jego komputer. Ironia, że użyję narzędzia jego pracy do zniszczenia naszej. Włożyłam pendrive'a. Czułam, jak metal styka się z plastikiem. Byłam na granicy szoku i dziwnej, zimnej ciekawości. Wiedziałam, że ten mały, czarny przedmiot jest prochem, a ja właśnie podpaliłam ląd. Folder na dysku nazywał się Projekt Gdańsk. Kliknęłam. W środku nie było schematów energetycznych ani planów rozwoju firmy. Były filmy i zdjęcia.
Dziesiątki, może setki plików. Pierwsze zdjęcie, które zobaczyłam, było jak cios. Janek, mój mąż, stojący na tarasie luksusowego hotelu, uśmiechnięty, z kieliszkiem szampana. Obok niego kobieta. Młoda, ciemnowłosa, o ostrych rysach i szmaragdowych oczach, w sukience, która kosztowała majątek. Przytulali się, a sposób, w jaki jej ręka spoczywała na jego piersi, mówił wszystko. Intymność, której Janek od dawna mi odmawiał, tryskała z tego zdjęcia. Ale to nie była zwykła zdrada. Janek na tym zdjęciu był inny. Był odprężony, szczęśliwy, emanował władzą. To nie był Janek, który wracał do domu zmęczony pracą. To był Janek, który prowadził inne, równoległe życie. Przeszłam do filmów. Pierwszy nagrany był w restauracji w Gdyni. Widziałam, jak Janek wręcza tej kobiecie kluczyki do nowego samochodu, lśniącego czerwonego Mercedesa, o którym zawsze marzyłam, ale on mówił, że to ekstrawagancja. Słyszałam jej śmiech, ten dźwięk był dla mnie jak rozbijane szkło. Drugi film. Święto Pracy, 1 maja, które Janek rzekomo spędzał na ważnej konferencji w Berlinie. Okazało się, że byli na jachcie, gdzieś na Mazurach. Wymieniali czułości, mówili sobie rzeczy, których my nie mówiliśmy sobie od lat. A ona? Powiedziała do niego: kochanie, kiedy wreszcie pozbędziesz się tej krakowskiej staroci? Kiedy będę mogła oficjalnie zostać panią dyrektorową? Krakowska starość. Tak mnie nazwał. Mój mąż, którego spokojnym portem byłam. Poczułam fizyczny ból. Nie w sercu, nie w głowie, w brzuchu. Jakby ktoś wyciągnął mi wnętrzności i rzucił je na zimną podłogę. Zaczęłam przewijać dalej, szukając racjonalnego wytłumaczenia. Może to była krewniaczka? Partnerka biznesowa? Ale nie. W kolejnych filmach pojawiły się inne, mroczniejsze elementy. Spotkania w ciemnych, zadymionych pokojach, rozmowy po polsku i po rosyjsku. Dziwne, krótkie wymiany kopert z pieniędzmi. Janek nie był tylko zdradzającym mężem. Janek był zamieszany w coś bardzo poważnego, coś na granicy prawa. A ta kobieta, jego kochanka, wydawała się być w to wplątana. Nosiła nazwisko, które było w polskiej prasie kojarzone z ciemnymi interesami w Stoczni Gdańskiej. Wtedy trafiłam na ostatni plik. To był nagrany potajemnie film z ich kłótni. Kochanka płacząc krzyczała: obiecałeś mi, że odejdziesz od Ewy, że ten rozwód będzie szybki. Oni wiedzą, że to ty jesteś odpowiedzialny za wyciek danych. Twoja żona ma projektową firmę, która może być przykrywką dla prania brudnych pieniędzy. Przykrywka. Ja. Moja firma. Moja uczciwa praca, którą uważałam za jedyną prawdziwą rzecz w naszym życiu.
To był szczyt upokorzenia. To nie była tylko zdrada emocjonalna, to była zdrada moralna i prawna. Janek nie tylko zniszczył nasze małżeństwo, on naraził mnie i nasze dzieci na konsekwencje swoich przestępczych działań. Zrobił ze mnie nieświadomą wspólniczkę. Wstałam z krzesła. Musiałam zaczerpnąć powietrza. Spojrzałam w okno. Zobaczyłam swoje odbicie. Twarz Ewy, matki, żony, projektantki, a teraz ofiary. Byłam pusta. Nie czułam łez, nie czułam krzyku. Czułam tylko dojmujący, palący chłód. Pamiętam dźwięk. Był to cichy, jednostajny szum komputera. Ten dźwięk był jedynym świadkiem momentu, w którym moje stare życie umarło. Wróciłam do kuchni. Wzięłam szklankę i napełniłam ją wodą. Wypaliłam ją duszkiem. Pudełko stało na blacie. Na stole leżała też wigilijna serwetka z wyhaftowaną gwiazdą betlejemską. Wzięłam pendrive'a i schowałam go do pudełka. Wróciłam do gabinetu, upewniłam się, że wszystko jest dokładnie tak, jak było. Komputer wyłączony. Janek śpi. Wtedy zrozumiałam słowa kierowcy. Musiałam wiedzieć, zanim będzie za późno. To nie był prezent o zdradzie. To był dowód. Dowód na zbrodnię i dowód na to, że ktoś, ten tajemniczy darczyńca, chciał, bym przeżyła. Musiałam milczeć, aby ocalić siebie. Działać w ciszy. Następne tygodnie po Wigilii były jak chodzenie po cienkim lodzie. Janek niczego nie zauważył. Był zbyt pochłonięty swoimi sekretami, swoimi spotkaniami w Warszawie i Gdańsku i swoją nieobecnością. Ja natomiast stałam się mistrzynią pozorów. Uśmiechałam się do dzieci, rozmawiałam z teściową o świątecznych wypiekach i dzwoniłam do klientów w sprawie koloru ścian w ich nowych domach. Ale wewnątrz byłam pustą skorupą, a jedyne, co mnie utrzymywało przy życiu, to chęć ochrony moich dzieci i ta zimna, twarda płyta pendrive'a ukryta w sejfie. Izolacja po szoku jest potworna. Nie mogłam nikomu powiedzieć. Moja najlepsza przyjaciółka Marta, z którą znamy się od studiów, była zbyt blisko Janka, żeby jej zaufać. Bałam się, że każda próba zwierzenia się, każdy szept może mnie wydać. Czułam się jak w pułapce. To nie była tylko zdrada, którą można wybaczyć albo o której można zapomnieć. To była przestępcza intryga, w której byłam pionkiem. Moje dni były wypełnione powtarzającymi się obrazami z filmów. Wciąż widziałam ten sztuczny uśmiech Janka, ten drogi samochód, ten jacht na Mazurach. Najbardziej bolało mnie to, że on zniszczył sens mojej pracy. Moje studio projektowe, które było moim azylem, moją dumą, okazało się być, według jego kochanki, tylko przykrywką. To upokorzenie było bezgłośne i wewnętrzne. Traciłam godność, a nikt o tym nie wiedział. Musiałam sama ją odzyskać. Pamiętam popołudnie w lutym. We Wrocławiu było szaro i mokro. Poszłam do pracowni. Byłam sama. Zamiast otwierać plany architektoniczne, usiadłam przy biurku i patrzyłam na starą, oprawioną fotografię z naszego ślubu.
Ja w koronkowej sukni, Janek w garniturze, oboje młodzi, pełni nadziei. Podniosłam zdjęcie. Nie byłam w stanie go zniszczyć. Zamiast tego wzięłam nożyczki i starannie wycięłam jego postać. Została tylko moja. Postać kobiety, która stała teraz sama na ołtarzu, ale miała na twarzy uśmiech. Wtedy zrozumiałam. Nie musiałam go niszczyć, by się uwolnić. Musiałam usunąć go z mojego obrazu przyszłości. To był pierwszy, mały akt siły. Zaczęłam działać w ciszy. Skonsultowałam się z prawnikiem specjalizującym się w prawie gospodarczym, oczywiście nie ujawniając szczegółów o Janku. Powiedziałam, że chcę zabezpieczyć majątek mojej firmy przed ewentualnymi nieoczekiwanymi kontrolami. Zmieniłam status mojego studia, przeorganizowałam finanse, przeniosłam wszystkie aktywa na konto, do którego Janek nie miał dostępu. Zaczęłam odcinać niewidzialne nitki, które łączyły mnie z jego niebezpiecznym światem. Każdego wieczoru, kiedy Janek wracał, udawałam, że wszystko jest w porządku. Piekłam jego ulubione ciasto, rozmawiałam o szkole dzieci. Ale każde słowo było kłamstwem starannie wyreżyserowanym, aby uśpić jego czujność. To było wyczerpujące, ale dawało mi poczucie kontroli. Wiedziałam, że mam tajną broń, której istnienia on nawet nie podejrzewał. Kiedyś wieczorem Janek zapytał: Ewa, dlaczego jesteś taka cicha? Czy wszystko w porządku? Czy martwisz się o Zosię? Odpowiedziałam mu z uśmiechem, który wyćwiczyłam przed lustrem: Nie, kochanie, jestem tylko zmęczona. I wiesz, muszę podjąć kilka ważnych decyzji dotyczących pracy. Chcę, żeby moja firma była bezpieczna. To była prawda opakowana w kłamstwo. Janek skinął głową i wrócił do swojego telefonu, zadowolony, że jego żona, ta krakowska starość, zajmuje się swoimi nudnymi sprawami. Tymczasem ja budowałam swoją wewnętrzną fortecę. Zaczęłam codziennie rano biegać w Parku Szczytnickim. Nie po to, by schudnąć, ale by poczuć fizyczną siłę w ciele, które zostało zdradzone i skrzywdzone. Biegłam, czując ból w mięśniach i ten ból był lepszy niż pustka. Był prawdziwy, był mój, był dowodem na to, że wciąż jestem silna. W tych porannych mgłach, w rytmie uderzeń stóp o ścieżkę, zaczynała się moja cicha rewolucja. Nie potrzebowałam krzyku. Potrzebowałam ciszy, aby słyszeć własne serce. Wiosna nadeszła do Wrocławia z niezwykłą delikatnością. Kwitnące magnolie na wrocławskim rynku były symbolem mojego wewnętrznego odrodzenia. Wiedziałam, że nadszedł czas na konfrontację, ale nie taką, jakiej Janek mógłby się spodziewać. Nie potrzebowałam dramatów, łez ani rzucania talerzami. Potrzebowałam spokoju, aby odebrać to, co było moje, moją godność i moje życie. Wybór miejsca był kluczowy. Nasz dom, ta scena fałszywego szczęścia, nie wchodził w grę.
Wybrałam Dzień Matki. Janek wciąż pamiętał o tym święcie. Zaprosił mnie na uroczystą kolację do ekskluzywnej restauracji Spiż w rynku. Miało być wytwornie, publicznie i pod kontrolą. Kiedy się szykowałam, włożyłam tę samą sukienkę, w której byłam na Wigilii. Czułam, że musi zamknąć się pewien cykl. W lusterku nie widziałam już cichej ofiary. Widziałam kobietę o chłodnym, stalowym spojrzeniu. Byłam gotowa, by odzyskać siebie. Janek, jak zwykle, spóźnił się. Wszedł do restauracji z tą swoją sztuczną pewnością siebie, w drogim garniturze. Podał mi bukiet czerwonych róż, a ja przyjęłam je z uprzejmym, ale obojętnym uśmiechem. Usiedliśmy przy stoliku. Restauracja była pełna ludzi, szeptów, brzęku sztućców, idealna scena dla mojego cichego dramatu. Rozmowa była banalna. Praca Janka, plany na wakacje, szkoła Mateusza. Pozwoliłam mu mówić, obserwując go, jakbym studiowała obcy gatunek. Już go nie kochałam. Już nim nie gardziłam. Był mi po prostu obcy. Ta obojętność była moją siłą. Kiedy kelner przyniósł wino, Janek zrelaksowany zapytał: Ewa, dlaczego jesteś taka cicha? Coś się stało? W jego głosie była nuta irytacji, nie troski. Spojrzałam mu prosto w oczy. Moje słowa były ciche, spokojne, ale niosły ciężar kamienia. Mówiłam do niego po polsku, wyraźnie i powoli. Nic się nie stało, Janek. Właściwie wszystko się wreszcie dzieje. Wzięłam łyk wina. Dziękuję ci za prezent, który dostałam w Wigilię. Był bardzo pouczający. Janek zamarł. Kieliszek drgnął mu w dłoni. Jego twarz, która zawsze była pod kontrolą, pociemniała. Miał wrażenie, że to żart, ale mój wzrok mu zaprzeczył. Ewa, o czym ty mówisz? Nie rozumiem. Oczywiście, że rozumiesz, odparłam. Mówię o pendrive'ie, o projekcie Gdańsk, o twojej kochance i jej marzeniu, by zostać panią dyrektorową. Mówię o tym, że moja firma miała być przykrywką. O tym, że naraziłeś mnie i nasze dzieci na to wszystko. W restauracji było głośno, ale dla mnie nastąpiła absolutna cisza. Słyszałam tylko własny, miarowy oddech. Janek był w szoku. Rozejrzał się nerwowo, czy ktoś nas nie słyszy. Mówił szeptem, z wściekłością w oczach. Skąd ty to masz? Kto ci to dał? To kłamstwo, Ewa, to jest sfabrykowane, żeby mnie zniszczyć. Nie kłam, Janek. Widziałam filmy, słyszałam nagrania. Masz dwa wyjścia. Możemy to załatwić szybko i w ciszy, bez publicznego skandalu i bez ujawniania dowodów, które mam. Albo możemy to załatwić głośno. Wtedy nie tylko stracisz firmę i pieniądze, ale i reputację, i wolność. Janek pochylił się, jego oddech był ciężki. Po raz pierwszy zobaczyłam w nim strach, nie arogancję. Czego chcesz? Chcę spokoju, rozwód. Oddaj mi dom, oszczędności, które uczciwie zarobiłam i całkowitą opiekę nad dziećmi. Zobowiązujesz się do milczenia na temat przyczyny rozwodu i nie utrudniasz mi życia.
Jeśli spróbujesz mnie zniszczyć, Janek, złożę ten pendrive prokuratorowi. Wiesz, że to koniec dla ciebie. Jego milczenie było moją odpowiedzią. Usiadł prosto, powoli, jakby odzyskiwał siły, ale było już za późno. Stracił władzę. Wstałam. Nie czekałam na jego odpowiedź. Położyłam na stole obrączkę. Dzień Matki. To wszystko. Resztą zajmą się moi prawnicy. Mam nadzieję, że twoja kochanka będzie lepszą towarzyszką w twoim nowym życiu. To twoja strata, Janek, nie moja. Odwróciłam się i wyszłam. Kiedy przechodziłam przez rynek, czułam słońce na twarzy. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość. Moja siła. Wyszłam ze spiżu w rynku, a świat nagle nabrał kolorów. Odzyskanie głosu po miesiącach milczenia było niczym oddech po długim wstrzymywaniu. Czułam, że ten trzask drzwi, który usłyszałam w Wigilię we Wrocławiu, był tak naprawdę dźwiękiem otwierających się drzwi do mojej nowej przyszłości. Nie czułam triumfu, tylko spokój i olbrzymią ulgę. To była moja osobista, cicha katastrofa, która stała się moim cudem. W kolejnych dniach wszystko działo się szybko i profesjonalnie. Janek, zagoniony do kąta i sparaliżowany strachem przed upadkiem, postępował zgodnie z moimi instrukcjami. Mój prawnik, którego nazywam moim aniołem stróżem, doprowadził sprawę do końca, zachowując pełną dyskrecję. Rozwód został orzeczony w ciszy, bez orzekania o winie, co było kluczowe. On zachował twarz w swoim środowisku, a ja zachowałam moją godność i bezpieczeństwo. Odeszłam z tego związku z tym, co dla mnie najważniejsze. Ze zdrowiem psychicznym, firmą i opieką nad dziećmi. Dom we Wrocławiu został mój. Janek zniknął. Przeprowadził się do Warszawy, gdzie, jak słyszałam od wspólnych znajomych, próbował ratować swoją korporacyjną pozycję, ciągnąc za sobą swoją partnerkę, tę kobietę ze szmaragdowymi oczami. Konsekwencje dotknęły go szybko, choć nie z mojej ręki. Kiedy przestępcze wątki związane z jego pracą zaczęły wychodzić na jaw, tym razem za sprawą prokuratury, a nie mojego pendrive'a, Janek został odsunięty. Plotki we Wrocławiu i Krakowie krążyły, ale nikt nie znał prawdziwego, osobistego dramatu. Ludzie widzieli tylko biznesowe niepowodzenie, a nie moralną pustkę. Moja teściowa, pani Maria, próbowała interweniować. Zadzwoniła do mnie krzycząc, że niszczę karierę jej syna, że jestem egoistką, a dzieci potrzebują ojca. Janek potrzebuje żony, Ewo, nie tej karierowiczki, wołała. Ale ja miałam już inną zbroję. Wysłuchałam jej do końca. Była to nasza ostatnia rozmowa. Pani Mario, powiedziałam spokojnie, jestem tylko kobietą, która chroni swoje dzieci. Niech pani zapyta Janka, kto jest za to naprawdę odpowiedzialny. Ja, w przeciwieństwie do pani, już to wiem. Odłożyłam słuchawkę.
Czułam, że z tym jednym gestem odcięłam się od lat cichej humilia i toksycznego wpływu. Często myślałam o tym tajemniczym kierowcy Ubera. Kto to był? Może ktoś, komu Janek wyrządził krzywdę. Może ktoś, kto wiedział o spisku i chciał ostrzec niewinnych? Nigdy się nie dowiem. Ale ten człowiek, bezimienny kurier mojej prawdy, dał mi coś cenniejszego niż jakikolwiek wigilijny prezent. Dał mi wolność wyboru. W moim życiu zapanował nowy rytm, cichy i zdrowy. Już nie udawałam. Zaczęłam od nowa budować mój świat w tym samym domu, ale z nowymi fundamentami. Zmieniłam wystrój naszej sypialni. Wyrzuciłam jego stare książki i ubrania. Ale najważniejsze, co usunęłam, to poczucie winy. Pewnego popołudnia, kiedy słońce wpadało do kuchni, Zosia, moja córka, zapytała mnie, dlaczego tata już z nami nie mieszka. Nie skłamałam, ale użyłam słów, które mogła zrozumieć. Kochanie, tata musiał odejść, aby odnaleźć siebie. Ale czasami, kiedy ktoś odchodzi, tworzy miejsce dla nowego, lepszego szczęścia. Nasze szczęście jest teraz w nas. Patrzyła na mnie, a ja czułam, że widzi moją prawdę, nie moją maskę. To był początek nowej Ewy, silniejszej, spokojniejszej, która wiedziała, że największa siła tkwi w prawdzie, nawet tej najboleśniejszej. To był mój nowy początek, napisany w ciszy, ale z olbrzymim echem w sercu.